Dzień dobry. Niedziela 8 lutego, Michał Zajda, dzieje się w Piotrkowie Trybunalskim i okolicach. Zaczynamy skrót najważniejszych informacji minionego tygodnia. Niedziela 1 lutego. W Jarostach odbyły się trzecie gminne młodzieżowe zawody sportowo-pożarnicze. W trakcie wydarzenia można było poczuć niesamowitą atmosferę zdrowej rywalizacji. A oto klasyfikacja drużyn. Chłopcy. Pierwsze miejsce Jarosty A, drugie Moszczenica 1, trzecie miejsce przypadło drużynie Rękoraj 1. Dziewczęta. Pierwsze miejsce zajęła ekipa Jarosty 3, drugie Jarosty 1, zaś podium zamknęła drużyna Jarosty 2. Poniedziałek, 2 lutego. W Sanktuarium Matki Bożej Trybunalskiej odbyło się spotkanie w ramach pielgrzymki parlamentarzystów. W wydarzeniu wzięło udział około 20 osób. Pielgrzymka rozpoczęła się od spotkania poświęconego historii Piotrkowa Trybunalskiego oraz jego roli w dziejach polskiego parlamentaryzmu. Wtorek, 3 lutego. W hali Relaks odbyły się zajęcia pokazowe z piłki ręcznej dla dzieci z udziałem szczypiornistów Piotrkowianina. Była to sportowa dawka pozytywnej energii. Celem zajęć było pokazanie, że piłka ręczna to dynamiczna, wciągająca gra, która uczy współpracy i rozwija sprawność. W siedzibie starostwa wicestarosta wraz z przewodniczącym Rady Powiatu wręczyli uchwałę zarządu powiatu nowej dyrektor Domu Pomocy Społecznej w Łohyńsku. Od 1 lutego funkcję tę pełni pani Agnieszka Piwowarska, która od wielu lat związana jest z pomocą społeczną. W hali Relaks piotrkowskie szczypiornistki podejmowały zespół z Gliwic w ramach Pucharu Polski. Po końcowym gwizdku na tablicy był wynik 25-25 i do rozstrzygnięcia potrzebna była seria rzutów karnych. Więcej zimnej krwi zachowały nasze zawodniczki, pokonały rywalki 5-4 i awansowały do ćwierćfinału. Środa, 4 lutego. W siedzibie Powiatowego Inspektoratu Weterynarii w Piotrkowie Trybunalskim odbyło się spotkanie z ekspertami zespołu EUWET. Było ono poświęcone przedstawieniu podjętych działań związanych z aktualną sytuacją oraz zagrożeniem rozprzestrzeniania się wirusa ASF na terenie powiatu piotrkowskiego. Eksperci zapoznali się z działaniami podejmowanymi przez służby wojewódzkiej i powiatowej inspekcji weterynaryjnej w zakresie zwalczania choroby. Czwartek, 5 lutego. W Gorzkowicach doszło do próby okradzenia bankomatu znajdującego się przy ulicy Rynek 26. Do zdarzenia doszło około godziny 3:48. Sprawcy doprowadzili do eksplozji, zaś jego pancerna część nie została uszkodzona.
W Miejskim Ośrodku Kultury w Piotrkowie Trybunalskim odbył się koncert zespołu The Fabulous Equinox Orchestra. Artyści dali niesamowite show, wchodząc również w interakcję z publicznością. Był to wieczór pełen jazzu i swingu. Zespół łączy klasyczny swing z nowoczesną energią i sceniczną charyzmą. Koncert był elementem działalności społecznej Fundacji Proem oraz Fundacji To My. Piątek, 6 lutego. W godzinach porannych doszło do awarii na sieci rozdzielczej przy ulicy Targowej 8. Podczas prac naprawczych konieczne było odcięcie wody od nieruchomości. Konieczne było odcięcie wody do nieruchomości zlokalizowanych przy ulicy Targowej 8 i Piastowskiej 13. Sobota, 7 lutego. W Mediatece 800-lecia odbył się niezwykły wernisaż fotografii uczniów i absolwentów Piotrkowskiego Ekonomika. Prace pokazują, ile ciężkiej pracy musieli włożyć artyści, aby uchwycić odpowiedni kadr. Wystawę można oglądać w Mediatece do 26 lutego. Cztery pory roku. Pod takim tytułem w Miejskim Ośrodku Kultury odbyła się wystawa prac autorstwa Iwony Siwiec. Była to przepiękna wyprawa przez pejzaże zmieniające się wraz z rytmem natury. Wydarzenie otworzył recital Anity Antosik z udziałem Agnieszki Skrobek.
Powiem ci historię, lecz zanim ci opowiem, przysiądź się.
Zawodniczki Krasoń MKS Piotrcovia pewnie pokonały we własnej hali drużynę z Gliwic. To kolejne spotkanie obu zespołów w niedługim czasie. Po pierwszej połowie wynik był remisowy. W drugiej połowie to nasze zawodniczki dyktowały warunki, ostatecznie pokonując rywalki 33-24. W godzinach wieczornych doszło do pożaru hurtowni motoryzacyjnej znajdującej się przy ulicy Dmowskiego w Piotrkowie Trybunalskim. Zapaliła się część magazynowa obiektu. Na dziś to wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę. Na kolejne wydanie zapraszam w najbliższą niedzielę. Do zobaczenia.